Ostatnio w zakładce społeczność zwróciłem się do Was z pytaniem. Pytanie było takie, co byście dzisiaj chcieli zobaczyć na tym kanale? Padła odpowiedź: aktualizacja akwarium 260 litrów. Mówicie i macie. Słuchajcie, zanim przejdziemy do sedna, za pamięci powiem Wam tylko tyle. Kto jeszcze nie subskrybował, niech subskrybuje, tak jak tutaj teraz widać. Łapeczka do góry i dzwoneczek, żeby Wam przypominał o kolejnych odcinkach. Aktualizacja dzisiaj 260 litrów. Za chwilę pokażę Wam i zobaczycie sami, jak to teraz wygląda. Akwarium wydaje mi się, że rozwija się w dobrą stronę. Od razu można było wpuścić ryby. Wystartowało to akwarium na starym filtrze, czego chyba nie mówiłem przy starcie tego akwarium. Cóż, jak na razie nie ma większych problemów, rybki się bardzo dobrze czują, roślinki równie dobrze, wydaje mi się, ale zaraz wszystko pokażę Wam i omówię po krótkim intro. A właśnie, dziś premiera mojego nowego intro. Napiszcie koniecznie w komentarzach, co sądzicie o nim. Już prędzej był pokazany, ale dzisiaj oficjalnie pierwszy raz w filmie. Po krótkim intro zapraszam na film. Witam wszystkich w przepięknym świecie akwarystyki naturalnej. Jesteście na kanale Aquascaping TV, a ja zapraszam Was na kolejny odcinek. Dzisiejszy odcinek, temat do dzisiejszego odcinka został wyłoniony w demokratycznych wyborach na moim kanale w zakładce Społeczność. Tam niekiedy właśnie odbywają się takie debaty. Wszystkich zachęcam właśnie do tego, żeby zaglądać do zakładki Społeczność na moim kanale. Słuchajcie, napisałem tam ankietę, w której to ankiecie zapytałem Was, jaki temat na dzisiejszy odcinek Was interesuje. No i wygrał temat aktualizacja akwarium 260 litrów. Drugie miejsce zajął temat atlas ryb akwariowych i ten temat poruszymy może w kolejnym odcinku. Jaka będzie ryba? Jeszcze nie wiem, ale postaram Wam coś wybrać ciekawego. Zanim może przejdziemy do głównego tematu, czyli aktualizacji tego akwarium, może wytłumaczę się z mojego takiego pokrętnego dzisiaj tytułu. A więc akwarium 260 litrów nie dla dyskowców.
Poprzedni film właśnie z tego akwarium, który pokazywał start tego akwarium, nazywał się zgoła inaczej. Po prostu nazywał się Akwarium 260 litrów dla dyskowców i właśnie jak to mam w zwyczaju, link do tego filmu udostępniałem po prostu na różnych grupach facebookowych, między innymi na jednej grupie, gdzie ludzie zajmują się dyskowcami. I powiem Wam szczerze, że ja <laughs> nie należę do ludzi, którzy robią fochy jakieś i na przykład obrażają się na przykład za jakąś konstruktywną krytykę, ale po prostu na tej właśnie grupie zjechali mnie jak psa po prostu za to akwarium, że to akwarium nie nadaje się do dyskowców. Możliwe, że tak jest, możliwe, ale wydaje mi się, że forma, w jakiej mnie potraktowano, no nie była najlepsza. Po prostu zaczęła chyba jakaś grupa nawet 10 czy 15 ludzi jechać tak po mnie. Nikt nie wysilił się na to, żeby po prostu wytłumaczyć mi spokojnie, na czym to wszystko polega. Przypomnę, że już kiedyś dyskowce miałem, więc no, mam jakieś tam doświadczenie w tym temacie. Nie mówię, że jestem jakimś tam mega specjalistą w tych rybach, ale mówię, no coś tam wiem o nich. Oczywiście posypała się krytyka, nikt nie wytłumaczył mi dlaczego i tak dalej. Za małe akwarium, za mało miejsca i tak dalej, i tak dalej. Ale jeżeli popatrząc po materiałach, które udostępniają niektóre osoby na tej grupie, no to widzimy tam po prostu akwarium niejednokrotnie puste, z jakimś korzeniem, w samym szkle pływają no nieraz przepiękne sztuki dyskowców. Tu trzeba przyznać, że ryby są ładne, duże, wyglądają na zdrowe i tak dalej. Ale słuchajcie, no to nie jest moja bajka, to nie jest naturalne akwarium. Według mnie ryby powinny być pokazywane, oprócz oczywiście w sklepie, bo w sklepie niekiedy nie ma takiej możliwości, ale ryby powinny być pokazywane, jakby to powiedzieć, w otoczeniu zieleni i korzeni i kamieni. No, ja taką akwarystykę po prostu preferuję i tam spotkałem się z wielką krytyką na temat właśnie tego, że nie jest dostateczne miejsce w moim akwarium dla tych ryb. No przypomnę, że to są ryby młode.
Przypomnę, że <laughs> znaczy nie muszę przypominać, po prostu ci ludzie nawet niektórzy nie dokończyli tego filmu i zaczęli pisać mi pod tym filmem takie rzeczy jak akwarium dla dyskowców i CO2, nawozisz akwarium, a później ludzie zaraz płaczą, że dyskowce chorują na różne choroby, bo nawożenie akwarium i dyskowce nie idą w parze. No ludzie! Nawet nie dokończy facet czy kobieta filmu i od razu jedzie po mnie jak po psie, że tak powiem. No nie wiesz nawet człowieku, że <laughs> planuję, żeby nie było w tym akwarium ani CO2, ani nawożenia, więc no najpierw może wysil się i po prostu oglądnij, zobacz, obejrzyj ten film cały, a później dopiero komentuj. Nie mówię, że te komentarze nie wszystkie były zasadne, bo możliwe, że były zasadne, ale nie w takiej formie. Słuchajcie, i to właśnie tutaj do wszystkich tych, którzy nie odpowiadają na temat na różnych grupach. No, człowiek na przykład, jakiś nowy człowiek, laik pyta się na przykład o ciążę gupika, no to niejednokrotnie na mojej grupie Akwarium Amatorskie, do której was wszystkich zapraszam jeszcze, kto jeszcze nie był, nie jest członkiem tej grupy, zapraszam. Po prostu niejednokrotnie spotykam się z tym, że na pytanie, czy jest ta samica gupika w ciąży, odpowiadają tak, musisz czekać 9 miesięcy. I pod spodem oczywiście bucha, ha, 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 16 osób po prostu uśmianych po pachy. No nie no, słuchajcie ludzie, no tak to najlepiej, wiecie co, no w przedszkolu się załatwia sprawę, nie tutaj, nie? Tutaj powinno się powiedzieć po prostu albo na temat, albo wcale się nie powinno odpowiadać. Jeżeli kogoś irytuje to, że te tematy przewijają się wielokrotnie na tych grupach, to po prostu omijajcie te tematy i nie piszcie wcale, jak macie głupio odpowiadać na to, bo naprawdę sam teraz na swoim przypadku się przekonałem, że to jest bardzo smutno, bardzo tak deprymująco dla tych wszystkich tych, którzy chcą jakąś na przykład uzyskać odpowiedź na dany temat, a tej odpowiedzi nie ma, bo po prostu jest wielki hejt, wielka krytyka i nic więcej. Dlatego naprawdę, no zastanówcie się, co robicie. Słuchajcie, do samego akwarium, bo już za dużo się rozgadałem na ten temat i tutaj, jakby to powiedzieć, moja taka frustracja może się przelać na was, a tego bym nie chciał. Samo akwarium. Akwarium, które nie nadaje się dla dyskowców i dyskowce tutaj jak na razie mówią, że im pasuje. Generalnie rzecz biorąc, wszystkie ryby które tutaj zostały wpuszczone, są zdrowe. Jak widzicie, nie całą obsadę tutaj wpuściłem. Dlatego, że po prostu sądzę, że takie ryby wolno pływające jak skalary i dyskowce nie powinny być trzymane z rybami, które szybko pływają. Z prostego względu. Po prostu stresują się takie ryby, które wolno pływają. Po drugie, w pobieraniu pokarmu po prostu te ryby szybsze są szybsze i niekiedy zjadają cały pokarm tym wolniejszym. Dlatego wolę, żeby po prostu inną tu całkiem dać obsadę. Jaka to będzie obsada, niedługo się przekonacie, ale na pewno jest tego, co widzicie, no to słuchajcie, no to są tutaj kirski sterbi, jest ten jeden mój altum bidny, który nie powinien być trzymany z <laughs> paletkami, ale jest, bo jestem inny. Słuchajcie, co jeszcze? No i zauważyłem taką tutaj ciekawostkę właśnie z tym altumem i z tymi dyskowcami. Zauważyłem, że ten altum tak pływa z nimi, bo po prostu jest mu smutno i sam jest w swoim gatunku i po prostu tak przykleił się do tej rodzinki dyskowców. No i będę musiał coś na to zaradzić. Myślę sobie, żeby zrobić tak, żeby dokupić jeszcze kilka skalarów. Jakich? Nie wiem, czy altumy, czy to będą Manacapuru. Wszystko się okaże niedługo. Jeśli chodzi o rośliny, ta roślina, którą teraz pokazuję, Cyperus helferi, no chyba odmówi posłuszeństwa, jednak będzie potrzebowała CO2 i nie da sobie tu rady. No niestety będzie trzeba ją wyciągnąć, jak sobie nie da rady. Aquarium generalnie bardzo dobrze funkcjonuje. Za długo się rozgadałem na tematy, które nie są związane z tym akwarium, ale niedługo będzie kolejny update, w którym dokładnie wszystko Wam opowiem. W dzisiejszym odcinku to powoli na tyle. Zapraszam już na kolejny, w którym, jak wspominałem wcześniej, będzie atlas ryb akwariowych. Nie zapomnij komentować, subskrybować i lajkować. W dzisiejszym odcinku to tyle. Zapraszam na kolejny. Cześć!